Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Bookstore. Powiem wam tylko tyle, że wprowadzili już, moi drodzy, to wprowadzili aktualizację, która daje nam halloweenowy wystrój. I tak sobie też zrobimy we Francji. Tutaj, w sensie w Lyonie. Tutaj zostawimy to, moi drodzy, bez ruszania. Się do Paryża idziemy. Do Paryża idziemy. Jesteśmy w Paryżu. I tutaj mamy pięknie wszystko ułożone, to pamiętam. Dobra, tu jest rozdupcone wszystko. No to tak się pochwaliłam. I zobaczmy sobie pierwsze co. Buki, tutaj chyba nic nie zmienili. Dalej zakładki są, tutaj nic nie zmienili. Przejdziemy sobie do Deepu i teraz tak, tutaj w dekoracjach wiem, o, dywan w kształcie nietoperza. Następnie mamy, o, w ogóle już skaner możemy kupić. Fajnie. Także skaner ogarniemy. A zobaczcie sobie, kocioł, dynia, tapeta zielona, tapeta z pajęczyną, z dynią, na pewno lampę dyniową i może o taką pomarańczową damy, kupimy sobie, zrobimy sobie tutaj ten, otworzymy sobie od razu sklep, a ja wszystko będę sobie tutaj zmieniać. Fajnie, że dodali ten event, poprawili parę rzeczy, dodali też parę rzeczy, gdzie ja ją mogę umieścić. Halo. A, umieść przedmiot. Ta dynia będzie nam tu świecić. Nie mogę. O, dobra. Fajnie wygląda ta dynia. Mega. Zgaśmy światło na chwilę. Patrzcie, jak świeci fajnie. Dobra, mamy następnie tutaj już... Uuu, ale dyniowo, patrzcie coś sobie. Super to wygląda. Zobaczę, czy dynia... Wow, pomarańczowy sklep. Możemy to na czas Halloween zmienić, nie ma problemu. W ogóle problemu w tym nie widzę. Następnie mamy co jeszcze? Ten dywan, ale czy były jakieś te płytki? Nie widzę. Klimat fajny. No ten dywan też mnie kusi. Czemu by nie? Czemu by nie tego nie zmienić? Nie dać dywanu. Tutaj my nie mamy dywanu. Mamy tu piękną dynię. No podoba mi się, więc będziemy cały czas sobie tutaj mieć dyniowy wystrój. Mamy dywan. Tutaj nie masz... O, możemy go położyć. Fajnie. Tak wchodzisz i masz takiego... Uuu, no pięknie to wygląda. Jak dla mnie świetnie. Dobra, tutaj pamiętam, że muszę walczyć z półkami z magazynem. I z magazynem. Także też tutaj na pewno to zrobię. I na pewno będę chciała to ogarnąć. Także tutaj robimy oczywiście od razu zaznaczymy sobie, że chcemy dwie, żebym już pamiętała i miała to w naszej pamięci, że jednak tutaj chcę dwie. Sobie ściszam troszeczkę muzykę. Dobra, wypadł baba z baru, bo nie ma towaru.
5. Elo. Dzień dobry. Już. 4,60. O Jezus. Mi się to nie przycisło, to trzeba. Bo tutaj ile kupione, kurczę. To naprawdę super. Ciekawe, czy dodali też torby innego rodzaju, czy to tylko się ma do wystroju, bo już tego nie patrzyłam, ale jest wystrój Halloween, co mi się mega podoba. Fajnie, że to zmieni, fajnie, że dbają o to, żeby faktycznie każdy miał jakąś tam zabawę, jeżeli lubi Halloween, żeby była możliwość wyboru. Także ja się już jaram tym, co oni zrobią na święta, bo jednak, kurczę, są w tym dobrzy. Nie ma co. To prawda. Tutaj, o, pyk, kolejna osoba. Dobra, już tam wracasz sobie, laska. Laska pod paska wracasz. O, nie to. Ale tutaj mamy... Nie masz wystarczy... Aha, no tak, 1200, dobra. Blepom ten, koty, co możemy zrobić. Opłacenie rachunku, no tu troszeczkę drogo jest. Zap tutaj od 15 poziomu. No i chcę ten skaner ręczny jeszcze, ale to już na spokojnie. A mamy zaświecone światło? Mamy. No to czemu tak ciulowo to światło działa? Bardzo ciulowo. No tutaj to lepiej niż tam, o. W ogóle tego ziomka by stąd trzeba omownąć, ale to jak już będziemy mieć, jak już będzie lepiej, to wtedy mówniemy na pewno. Used box, ok, wyrzućmy to na razie. Czego nie ma? Nie ma jednego tego, kurczę. To ja ślepa jestem? Czemu ja tego nie zamówiłam? Dobra, niech to będzie na razie zamówione pierwsze co. Bo to jednak komiksy są. Tutaj jest to ważne, żeby oni cały czas mieli dostęp do tego wszystkiego. Tak jak z książkami. O, tutaj się jedna już AFK Gear skończyła. Może weź im idź pomóż, a ja tutaj ogarnę. Trzech tutaj, trzy osoby na roznoszenie towarów to jest świetny pomysł. Że na bank. Jeszcze fajnie by było, gdyby więcej tych Halloween rzeczy pododawali. To by mnie bardzo usatysfakcjonowało. Nie wiem jak was, ale mnie bardzo. Byłabym zadowolona w pełni z tego. Myślę, że w tym odcinku walniemy sobie dwa szybkie dni, bo właśnie chciałam pokazać, że jest aktualizacja, to było dla mnie najważniejsze. I mam nadzieję, że i tak jesteście zadowoleni, że takie aktualizacje robię. I tutaj opyk. 5. Niech będzie. Dobra, na razie sobie odejdziemy. Paryż. Dniem jest super. Dobra, mamy 500. Nie to, Boże, tutaj. Już zaraz też to ogarniemy. Ja szybciej ogarnę to wszystko niż ona jak będzie stała. A tak to jako magazynier będzie kolejną osobą tutaj, która będzie mogła sobie to patrzeć. W sensie Nie mogę tak? A tak mogę? Też nie mogę? O nie, a tu mogę pewnie. O, idealnie się zmieściło. Fajnie, fajnie, fajnie. O, tu się zrobiła kolejka już. A szybko pójdzie. Zatrudnię, mamy kolejny poziom. Fajnie, możemy kolejną licencję dać. Też mi się to podoba. Wydaje mi się, że to kolejna licencja jest z tego komiksu. Przynajmniej, bynajmniej tak mi się wydaje. Nawet na 100% jestem pewna, że tak jest. Pyk. Okej, dobra. Mamy. Trochę już tutaj ludzi wchodzi. W sensie cały czas dochodzą ludzie. To mi się też podoba. Cały czas biorą te książki. I że coś za to otrzymuję. Nie? No tutaj teraz tak. A tu jest puste. Fajnie. Świetnie, cieszy mnie to bardzo. A ta druga półka magazynowa, co ja z nią zrobię? No na razie C musi być spakowana w takim razie. Pakuj do pudełka, G połóż i tyle. No cóż mam więcej zrobić? Nie, nie przestawię tego tak, żeby to w miarę działało. No planszówki nie. Tutaj western. Czy western gdziekolwiek był? O nie, wyrzuciłam stamtąd jakąś tą. Tego nie chcę. Tutaj Harry Potter. Okej, to nie był Harry Potter. Raczej. O, już, witam. Witam, witam i o zdrowie pytam, czy wszystko jest w porządku. Jak to mówią, byle do piątku. W sumie jest piątek tutaj. Tutaj pracujemy, moi drodzy, dużo. Pracujemy bardzo długo. Nie ma co. Pracujemy w każdy dzień tygodnia. Nie ma wolnego. Chcemy ten, no to mamy, kurde. Nie ma co. Bo wiecie, oni mogą pracować fizycznie i ja mogę na przykład, no nie mają czasu, żeby kurczę tak, wiecie, sobie tutaj pozwolić na to. No nie wierzę, coś znowu podmieniłam. A i tak to jest, jak się nie ma wszystkich książek, nie? Chciałabym po dwa zamówić, żeby one były, ale nie dam rady zamówić po dwa, bo jak widzicie, a w sumie ustawię sobie, żeby było po dwa, a potem najwyżej jak będę mieć, no to wtedy dopiero zamówię. Ile tam będzie to? A już nie spojrzałam, dobra, never mind.
Never mind, nieważne. Dobra, będzie trzeba było też jakoś z tymi cenami coś pomyśleć, bo jednak to jest za słabo, że tak mi powoli to pieniądze gdzieś tam lecą. Znaczy powoli, no w miarę dobrze lecą, nie mogę powiedzieć, że nie. Mogło być zawsze gorzej, mogła być na minusie. Nie wiem, czy się da. Chyba się da. No ale też to muszę pamiętać, żeby płacić te rachunki. Szkoda, że to nie schodzi od razu. To jest jedyny minus, który ja widzę. Dobra, ta książka w ogóle nie schodzi. No. Nie wiem, zobaczmy, czy to ktoś kupi w ogóle. Albo chociaż 2002. O, wtedy by było spoko. Tak nie za bardzo schodzi. Nikt jej nie chce kupić. O, tutaj, o lala, ale tutaj rzeczy poleciało mi. Jedno na drugim ledwo się trzymam. No, muszę ogarnąć, jak to zrobić, żeby faktycznie te półki magazynowe też były, wiecie, tak typowo doładowane już. Czekajcie, pyk. A 4000 aż, no dobra. To będzie ciekawie. To będzie mocno ciekawe. To tyle, aż mi się nie uda ogarnąć się raczej. W jeden dzień. Ciekawe, jak będzie, jak wiecie, skończę. Czy tam tysiaczek dojdzie, czy nie. W tamtego sklepu, tak jakby. No, te się to już ładnie kończą. Tam się pewnie jakieś skończyły. No na bank jakieś się pokończyły. Ale nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. Halloween time to jest super time. Dobra, ile tam? Ile tam ma być? 4370. No to ciekawe, ciekawe, ciężki temat. A tu w ogóle jest... What the fuck? Cena rynkowa? Aha, tu jest nieogarnięte, nie było ogarnięte z ceną. Nice. No są półki. O Jezus, już stoi tyle osób? Cholercia, sorry. Mi się aż przysnęło chyba tutaj. Tak długo czekam. Dobra, 1, 6. 6, 3. 2, już niedługo koniec. Lubię oglądać to niebo tutaj. Jest dosyć ładne. Muszę zakładki też kupić, to już widzę. To widzę, że zakładki muszę kupić.
Lala, ta książka poszła. Poszła w piździec ta książka. Teraz tak, zakładki. Pyk, jeju, jak fajnie, że w końcu ktoś ją kupił. Uratował mi trochę puzdra, jakby nie patrzeć. Dobra, pyk. Harry'ego Pottera mamy tu. To nie jest Harry Potter. Dobra, kolejny Harry Potter, bo nie wiem, co tu było. Szkoda, że to nie jest tak aż podpisane, żebym mogła widzieć, co tam było tak naprawdę. Ale damy sobie radę. Jak wszystko uzupełnią, to już będę mogła wtedy ogarnąć i poukładać ten magazyn, tak? I skaner kupić. O kurde, to już jest w ogóle... I no tego nie było na 100%. Tu jest kolejne, tego też nie było. To bym widziała. O, tutaj jest kolejna. Jest kolejna książka. Wiecie, to byleby każda książka miała swoją półkę, to jest najważniejsze tak naprawdę. Nic więcej. Borny też chyba nie było. Coś innego tu, dobra, wsadźmy. Harry Potter to już było. Tutaj, to są dwa Harry Pottery. No i ciekawe, czy trzeciego wyhaczę. O, go, ten też było. Tu kolejna książka, która pierwsza, ta lepsza po prostu. Nie wiem, czy tu, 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 tu. Tu. A, tu jest Harry. To będzie tu. Dobra, zrobimy sobie Enter. Następny dzień roboczy, mamy 3000 aż. No to już będziemy, o Jezus, będziemy mogli sobie, wiecie, wprowadzić kolejne, nie? Tutaj. Kolejne jakby a kuźwa mać, o. Jeszcze narobiła. Dobra, na razie jest ok. Zobaczymy, jak będą te z półkami, nie? Bo tutaj już nie ma półek, jest... Dobra, tu wrzucimy. Jest 8, czyli 16 książek, a my mamy 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22 książki. No to już trochę jest, nie? Dobra, tutaj mam licencję, ostatnia komiksowa licencja. To mnie mega cieszy, bo będę mogła sobie już mieć wszystkie.
Bardzo mnie to cieszy. Ten fakt, że to jest ostatni komiks do zdobycia. I że ja już te wszystkie komiksy mam. To jest sztos. Dobra, otworzymy sobie. Nie ma co przeciągać. Otworzymy sobie. Pyk, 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 o. I teraz będziemy mieć już więcej tego, tak? O, teraz się ta książka pokazała. Tutaj nie ma. Tam już wzięli, więc on odniesie, to już będzie wtedy. Dobra, jeszcze bum, tralalala. Wszystkie po jeden zamówimy, żeby oni mogli na magazyn to zanieść też, żebym ja też miała tutaj, żeby mieli robotę. Dobra, teraz tak, gdzie jest ta jedna? Ty chyba się nie. Kasjer nie. Ty się szkoliłaś na kasjera, ty miałaś 6 na kasjerze. To był kuźwa na kasie. A ty ile miałaś? 13. Nie, to on był na kasie. Idź na kasę. O, to będzie tu. Ulala, to jest ten trzeci, dobra. O, nie mamy. Nie. To jest ten sam. Wróć. Prawie. Jaki był ten trzeci? A tu jest. Czerwony. Właśnie, ojeja. Dobra, musimy zdobyć trochę pieniędzy. Musimy mieć ponad 5000. Kasy są długie, no wiadomo. Wiadomo, że kasy są długie, no moi drodzy, no nie będą krótkie, tak? Ojeju. Miało być tu. Jakbym wywaliła, kurde, coś stąd, to jeszcze... O, może się zmieścić półka magazynowa. Chciałabym to dobrze rozplanować. Pokaż mi, jak to wygląda z tą półką. Kuźwa, tu jest za mało miejsca. O, to. B. A jakbym... A czekaj, dobra, idź stąd. Rozluźnię to i dopiero będę ogarniać. Bo wydaje mi się, że to przez to, że nie jest rozluźniona, no to ludzie nie przychodzą do tej kasy. No wiadomo, nie będą w takiej długiej kolejce stali. Dobra, książka się jeszcze uaktywniła jakaś kolejna, którą będziemy mogli kupić, ale będę musiała pomyśleć co, żeby zobaczyć, czego nam brakuje na półce. Dobra. Zobaczmy, jaka to jest science fiction. Czy będzie coś takiego jak science fiction? Czy klasyczna fikcja? Albo o, jest. Fajnie, kupujemy klasyczną fikcję.
3 razy poproszę. Pibip tutaj, pibip tu. O Jezus, teraz... O, trafiłam. Fajnie, mamy klasyczną fikcję. Czyli kolejna książka do kolekcji. Podoba mi się to. Bardzo, nawet nie wiecie jak bardzo. Półka magazynowa. Ja bym G te komiksy stąd przeniosła tutaj na razie. W ogóle skoro tak, to tutaj w tą stronę też, bo się da. I mamy te komiksy tu i tu. Wyrąbałabym te pudełka. Daj mi, pokaż mi teraz. F, otwórz. Haczy, haczy, haczy ta półka znowu. G. G. Tu używane książki, dawaj to. F. O. No i super. 8 plus 8 plus 8. O Jezus, ty znowu to samo. 54 znowu. Zakotłowałeś mnie tu. Szkolenie pracowników nie jest jeszcze dostępne, jak mnie mam. Jezu, chciałabym ten skaner, ale rozszerzenie tego jest mi jak najbardziej potrzebne. Bardziej niż skaner, albo skaner możemy w następnym sobie ogarnąć. Jak na razie to jest mi potrzebne rozszerzenie plus ułożenie magazynu, bo im więcej rzeczy będzie, tym bardziej magazyn potrzebny jest. I to w jednym, drugim. A zobaczycie sobie, jak będzie ciężko rozkręcić to samo w Japonii. Patrząc na to, że trzeba od początku wszystko... O nie, to jest ten... Rozkręcać. Dobra, mi się wydaje, że tego nie było nigdzie. Nie, raczej nie. Pytanie. Czy pani zacięła? W magazynie, no ona się zacięła. Komiksami. By nie było, że są takie same. Dobra, tu nie są. Kurczę, ja sama nie wiem, nie jestem teraz pewna. A będę tak naprawdę sprawdzać to wszystko. Coś gdzieś nie pominęłam, czy czegoś nie ma dwa razy, tam to nie jest. Dobra, tego też nie ma. O, to jest na dole. To ja pamiętam. O, tu jest ten czarny.
O, i teraz czarny tu pójdzie. Nigdzie indziej, Boże, nigdzie indziej tego chyba nie ma. Dobra, tu też nie ma, więc to jest tu. O Jezu, jak on kurna mi tutaj... Pyk. A, zbugował się gościu. No trudno. Jak się zbugował, to się zbugował. 5. Czasami się tak dzieje, że się bugują typem. Już tamta idzie? Tamten. Się dwóch zbugowało, dobra. Dobra, tu są Harry'ego. Też żeby nie było tak, że mi się zaraz, kurde, tutaj... Bo na przykład będzie pełne i ja będę myślała, że to już jest, nie? Dobra, jest 16, 17, 18, 19, 20, 21. I potrzebujemy... Boże. Ile jest książek? Cholerę, nie? O, ten już jest. Chyba tego nie było. Przynajmniej ja totalnie nie kojarzę tego. A dobra, jest. Sorry. Memory. W ogóle jak wam się podoba moja gra? Mam nadzieję, że wszystko jest w porządku, że nie jest tak aż źle. Że jakoś to wszystko idzie, dobra. 20 ile? Teraz już 24. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 23. 23. Okej, The Killing to już dodawałam gdzieś. No. Harry Potter. Harry Potter jest tu. No i widzicie, jak nam ładnie idzie? To powinno gdzieś być, bo to do... A to było jako ostatnie. A, to było jako ostatnie. Czyli mamy wszystkie teraz. Tu już powinno być tylko takie klikanie i że już to mamy. Także świetnie się sprawdzi to, że faktycznie podchodzę i gdzieś to jest. Też jest gdzieś w ostatnich? Nie. To gdzieś było. A, bo tu też są pełne, nie? Dobra, wypad z baru, nie ma towaru. Widzę, że idzie ci średnio, ale nie idzie ci aż tak źle. Także możemy na spokojnie ci to ogarnąć. 60 centów.
A tak klikam byle co. Wiecie, jak to jest, jak się człowiek chce pobawić lekko, mówiąc. Zobaczymy, zobaczymy. Tutaj już, o, pyk. Jezu, jakie 5, 3 miało być. Już niedługo, już niebawem będzie koniec. Ale to już niedługo. Dobra, od razu zamówmy sobie wszystkie komiksy. To jest od razu. O jeju, gier już nie ma. Masakra, dobra, to. To też, ej, to nie jest fajne. Ej, tego nie widziałam, czy to swoje miejsce ma? Ej, tego to ja nie widziałam. Nie ma swojego miejsca. 8 to 24, a ja nie mam tyle. 2. No nie ma, bo tu 3, to są 23. To coś jest podwójnie. Szczerze, zdenerwowało mnie to. I najgorsze jest to, że ja jestem ślepa, pamiętajcie o tym, nie? No, nie, gotyckie to jest. Ech. Jestem mega ślepa. Ej, a tego gdzieś tu nie było? Nie, no nie wiem. Tu są dwie te książki. Kurna bele. Nie mam bladego pojęcia. No, szczerze mówiąc, nie mam bladego pojęcia. Ale to już zaraz będziemy wiedzieć co i jak, bo już niedługo się kończy dzień. W sumie możemy sobie zakończyć dzień. Mam nadzieję, że Wam się podobało i zapraszam Was do kolejnego odcinka, a Halloween istnieje, jest tu w grze, także to też jest super plus dla nich.